Dzień dobry Państwu, nazywam się Steffen Möller i chciałem walczyć dzisiaj z pewnym stereotypem. Otóż na całym świecie krążą legendy o tym, że niemiecki ponoć jest trudny. To jest wielkie kłamstwo, tak twierdzą tylko ci, którzy oblali trzy razy maturę. A więc, proszę Państwa, chciałbym Wam teraz udowodnić, jak dziecinnie prosty jest mój ukochany, melodyjny, przepiękny język. Proszę Państwa, niemiecki jest bardzo prosty, bo ma prawie te same słówka co polski. Wszyscy Niemcy mają dobrą Kinderstube. Nasze domy mają dach albo garaż. W garażu stoi auto i w aucie jest ten, yy, wie heißt der, Szyberdach. Rano nawet czasami się budzimy w garażu i to bez szlafroku. Hmm, chyba dlatego, że wczoraj wypiliśmy Bruderschaft z kolegą i teraz no, mamy kaca, jesteśmy w rauszu. Czyli wszystko tak jak w Polsce, nie?